A dzisiaj rysujemy psychobandytę, który zaproponował nam Ława F N. A jeśli ty chcesz, żeby twój skin albo kilof trafił na koło fortuny, to jedyne, co musisz zrobić, to zostawić serduszko i napisać właśnie komentarz ze skinem albo kilofem. A więc ja się biorę za Shiny i zaraz się widzimy. Ło, on mi zajął aż godzinę. <clears throat> Normalnie jestem trochę zmęczony, ale mam nadzieję, że spodobał wam się efekt końcowy. A więc trzy, dwa, jeden. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. <clears throat> Mam... <clears throat> Możecie ocenić. I bardzo wam dziękuję za to, że pod filmami jest sporo mm, lajków i wyświetleń. Więc co? Nara.